Pifa, pifa, pifa. Siemanko, witajcie serdecznie z tej strony BlancPlay oraz...
Jogurt.
A to kolejny odcinek serii Voidtrain i w ogóle to tak, słuchajcie, jest ważna dla nas chwila, ponieważ Jogurt i ja no nie mogliśmy się doczekać, żeby nagrać kolejne odcinki i w sumie nie czekaliśmy długo, bo praktycznie mamy następnego dnia od ostatniej, od, znaczy właściwie od ostatniego nagrywania. Wczoraj nagrywaliśmy te cztery pierwsze. I co chcemy powiedzieć, że właśnie w tym momencie jest premiera pierwszego. Premiera pierwszego odcinka jest w tym momencie, Jogurt. I teraz proszę, jakie emocje, Jogurt?
No wiem.
Jakie emocje? Pokaż emocje, pokaż teraz emocje. <laughs> No dobra, okej. Słuchajcie, musimy zrobić stworka, musimy te raszki zrobić, to wszystko, w ogóle tu się naprawiła ta deska, Jogurt naprawił i co, lecimy, nie?
Tak.
To ja jadę z tym tylnym, ty jedź tam, puszczaj i lecimy. Ło, panie.
Ale powiem ci, że mam straszne lagi.
Mam teleporting? Czemu? Że nie mogę, nie mogłem być w tylniej wagonie? Masz lagi? Serio?
Kurde, klatkuje mi grę i to straszne.
Poczekaj, może zaraz przestanie, bo może ten się zrobił duży. A w ogóle noc mamy. Stój, stój, stój.
No, wczytało mi się wszystko dopiero.
No, to poczekamy. Jogurt to zbieramy. Musimy, musimy, słuchajcie, dzisiaj zrobić ogólnie myk taki, że trzeba jak najwięcej nazbierać tych surowców, bo one będą nam potrzebne mega, nie? I te najbardziej schowane też trzeba.
Dobra, my odpalamy czy tego, czy zbieramy tu na razie wszystko? Bo
A pozbierałeś wszystko?
myślę, że jo.
To lecimy dalej. Lecimy. Znaczy ważne, żeby nie poomijać, bo faktycznie potem, potem, potem się cyrki robią, nie? O, tam jest chyba skrap pod spodem, tak. Właśnie, o dobrze, wziąłeś go. Super. Mamy w ogóle znowu nocne niebo. Nie ma dzwonów tym razem. No surowców potrzebujemy w bród, nie? Różnych. Bo bez surowców nie ujedziemy daleko.
Okej. Jak, jak trzeba stop, to mów. To mów, robimy stop.
Nie, luz, luz, luz na razie.
Bo, bo drewno jest potrzebne. I scrap głównie teraz, nie? Żebyśmy mogli robić te stalówki, nie?
Żaczka musimy zrobić.
Mhm. Dobra, nic tam nie przegapiłem. Tu.
Rekin, rekin!
Hamuj. Wstajemy. Dobra, mamy go. Trzeba, trzeba się go pozbyć. Ty, a w ogóle jakieś szczęście do tej broni dostałem, a nie wiem, jak się tego używa. Drop i tu favorites. Jak to się, jak to się używa tej broni? Ty wiesz, jak to się łączy w ogóle?
Ale co?
No, nie dostałeś takich jakichś tam heavy frame geyser na przykład i, i gripa mam do broni.
Mm, może wejdź w inwentory i tam w slot.
No właśnie próbuję i nie mogę. A podejrzewam, że większe obrażenia bym mógł zadawać. Tej, a może tego to kra- craftować trzeba. Może po tym, może po tym robaczku będzie można crafta robić, co?
Może.
Sprawdzę receptę. Components. Tak teraz mi przyszło, dobra, to na razie schowam, bo, bo szkoda mi miejsca, nie? To, czego już full jest, no to odkładam. Dobra, tak. I tak. Gdzie on jest? Widzisz go? A tam do góry.
No widzę.
Aż normalnie trochę pod tego. Pytanie, czy on może mnie też atakować. Mało życia ma, poczekaj, poczekaj. Niech będzie bliżej statku. Jest, dobra, biorę. Dobra, lecimy dalej.
Na razie, na razie moim zdaniem ta gra jest lightowa, nie? Na razie, nie?
Tak.
Co robisz?
Tego zwierzaczka będę robił.
A już mamy surowce?
W sensie przepalam na razie.
A, dobra. To lecimy. Okej. Szukamy skrapu. A jak się w ogóle wam podobają te odcinki? Też jesteście jak my ciekawi, co będzie w następnej stacji? Czy, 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 czy po prostu luźno sobie chillujecie przy naszych odcineczkach? Napiszcie w komentarzu, co tam myślicie. Albo jeżeli wiecie coś, co na przykład ominęliśmy, albo czego nie robimy, no to napiszcie, doradźcie, co? Jogurcik, co myślisz?
Myślę, że to jest plan.
Porady to fajna sprawa.
Ja się ogólnie przyznam, że to ja Blanka zapytałem dzisiaj, czy nagrywamy dzisiaj.
No. O kurde, cofaj.
Jeszcze dalej.
Cofaj.
Czy się dzieje znowu rekin? Co za dźwięk?
Nie mam pojęcia. Czekaj, tam co, tu jest drewno. Idę po to drewno. Nie mam pojęcia, co, co się stało. Nie, nie mam pojęcia, panie.
Muzyka nagle... Czekaj, ja jeszcze zgłośnię grę.
No lećmy do przodu. Puszczaj hamulec.
Ja się boję.
No puszczaj hamulec. Dlatego, gra, dlatego gramy w dwójkę, żeby nie, nie robić w gacie.
No dobra.
Wrócę na chwilę na statek. No na razie nic się nie dzieje, nie? Ale muzyka no nie była za ciekawa, co?
No.
No widzisz coś wokół?
No nie.
No kurczę, nic się nie dzieje, nie?
Kurczę, ale się zląkłem troszkę. Ej, mam jakąś wyspę po lewej stronie. Z domkiem.
O kurde, ty. Chyba to możemy wylądować, co?
Zrobimy stop.
Czy przeszukać? Ej, tutaj?
Strzelają.
O, strzelają, czekaj.
Jest na... Dostałem. Walka.
Hamuję, schamowałem.
A tu z dołu? Czy skąd strzelają? Ty tam doleciałeś, tak?
Tak, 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 już tu może stanąć normalnie.
Ej, no tego się nie spodziewałem, że tu takie rzeczy są. Ale ich tu jest. czterdzieści życia mam tylko.
Tak samo, spokojnie.
Żebyśmy przeżyli. trzydzieści trzy życia. Panie, dwadzieścia dwa życia mam.
trzydzieści cztery.
dziewiętnaście. osiem życia mam. Ja się nie wychylam. cztery życia. Musisz, musisz ogarnąć, bo mnie zabiją. A ty mnie chyba nie podniesiesz, nie? Ale gnój. Dobra, wracam do budynku.
Mam siedemnaście.
Wywaliłem tu coś.
Mam dziewięć H P, mordo.
No to poczekaj, może ja pierwszy zginę, co? W razie czegoś sprawdzimy, czy można się podnosić, co?
Dobra.
Bo tu podchodzi koleś. Oni są z...
On na mnie się wkurzy.
Dobra, leży.
Wszyscy?
Nie.
Gdzieś z torów. Mam trzy H P.
Le, nie żyję.
Mogę cię podnieść?
A nie, zespiłem się w tym, yy, w, poko- w pociągu i po prostu muszę swojego trupa jakby wziąć. Więc cóż, śmierć się aż tak nie boli.
Mam zero H P, panie. Nie żyję. Dobra. Śmierć tu w ogóle nie boli, bym powiedział. Bo...
A są twoje rzeczy zbieraj.
Tak, zbieram.
No dobra, i co teraz? Bo jak rozumiem...
Yy, już, ja już, ja już to zrobiłem chyba, co, co trzeba było tu zrobić. Zaraz ci, zaraz ci powiem, co zrobiłem. Wlazłem w to oto miejsce. Do tej budki, panie. Tu. I, i nacisłem E przy tym czymś, bo to było tu oparte na tym.
No.
I to wywaliłem i chyba się nam otwarła dalsza droga, bo była zamknięta.
Okej, dobra, czekaj, a co z tym trupem? A, że dalej nie żyje, okej.
Tu więcej nic nie ma.
A, światełko.
I tu więcej nic nie ma, nie? Tu są tojtojki. Kurde, pierwszy raz coś takiego mieliśmy, nie? Pierwszy raz. Taką blokadę nam zrobili.
No tak.
I, i tu ta blokada była, widzisz? Jest teraz opuszczona. A, a to...
Widzę, co to takie, takie krzaczki dziwne?
Fajne, ty, ty. Tu praneczko, to oni takie mają przejazdy, tak? Tutaj. Ty, no powiem ci, że jestem mile zaskoczony, bo nie wiedziałem, że coś w ogóle występuje takiego tutaj w międzyczasie.
No, ja myślałem, że to jakiś taki będzie po prostu taka wyspa, na której coś polutujemy między stacjami. A tu nie. Po prostu nas atakowają.
A tu nie ma lutowań. Dobra, to co? Pokonaliśmy. Ale fajnie, co?
No, tak ciekawe. Możemy mieć zwierzaczka. To dobra wiadomość.
Tak, to już robisz?
Joch, robi się.
No to rób. Co, można go postawić, czy co? Nie. Gdzie go masz? Tutorial. Roplemo. Ej, musimy go wychować i nakarmić chyba.
Oho.
I musimy mieć specjalny wagon, czy co to jest? Nie, coś musimy mieć... Czekaj. Winch?
Jest Roflemo ne, Roflemos Nest.
Do wybudowania, tak?
Tak. Dobra, czaję.
Czekaj, gdzie to jest? Poczekaj, postawię to gdzieś, co? Żebyśmy mieli. Tu w magazynie będziemy go hodować sobie?
Tak, tylko tego tutaj wróg było.
Tu, tak? W ten róg, tak? Ale w róg?
No.
A nie lepiej, żeby tu w rogu były te?
Albo dobra.
Jeszcze te? Może tak, tu, tu bym postawił, tak żeby było miejsce też dla...
Okej, okej.
Wiesz, o co mi chodzi, nie?
Wiem, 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 no. No zostawiaj. Może nie dwa. <laughs>
No, ej, no nie jest to drogie chyba, co?
No, tyle co ulepszenie. Dobra, ruszamy dalej chyba, co?
Tak, tak, tak. Tak naprawdę mogliśmy wejść, szybko to zrzucić i jechać dalej, nie?
No tak, ale tylko postrzeliliśmy przynajmniej.
Ale zabawy by nie było, no postrzeliliśmy sobie. Tam zginę, tam zginąwszy. Dobra, trzeba zbierać dalej części. W ogóle jakieś miejsce na coś? Tutaj na te śmierdziele są. pięć i pięć. Ja zapełniony jestem, kurczę, cały prawie. Dobra, trzeba zbierać. O, mamy gdzieś stwora tego.
Już nie żyję.
Dobra, nic nie wypluł, dobra. Głupot nie zbieram w takim razie, tylko skrabi i drewno, o. No ten magazyn byśmy musieli sobie zrobić, nie?
No. Teraz na spokojnie zbieramy.
No zaskoczony jestem, naprawdę pozytywnie jak na razie, bo ciekawe pomysły są w tej grze. Myślałem, że ta gra polega tylko i wyłącznie na takim nudnym jeżdżeniu, a tu ciągle nas czymś zaskakuje, nie?
Dokładnie.
A za chwilę po...
Oho. Czy tylko ja to słyszałem?
Nie. Rekin czy co?
Zaraz się przekonamy. Pewnie chyba kolejne takie stacje jakby ta mini.
Mówisz? Nie no, tam była dłużej ta melodia.
Albo dojeżdżamy do peronu.
No jeszcze nie widzę muru. Dobra.
A muzyka się zmieniła, no taka dziwna.
Zmieniła, ale na taką bardziej mi się wydaje, taką przy...
A, widzę, czy jest ta, ta, ta blokada jakby, którą trzeba zniszczyć.
Przyja... przyjazna ta y, troszeczkę jest ta. No, to tam jest prosty temat. No. I można jechać dalej.
Ty no stary, co ty? Pominąłeś dwa skrapy, cofamy.
Cofamy, no to cofnij. Przepraszam, bo się skupiłem. Dobra, cofaj, cofaj.
Trzy nawet, cztery.
Cofaj, cofaj, cofaj. Nie, nie, takich nie, rzeczy nie będziemy robić. <clears throat> A czwartego nie widzę.
Już zebrałem już.
Dobra, dawaj drugą. A przed nami coś jest znowu, taki przejazd, przesmyk. Przed nami jest przesmyk, jogurcie. Na dole jest drewno na pewno. A wziąłeś to, dobra. Nie, co to jest? Takie dziwne jest.
Latające wyspy. Stój, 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 tam, dobra, widziałeś.
Mhm. No warunek, że trzeba cały czas być troszeczkę... E, nie wziąłem jednego. Zdążę jeszcze? Zdążę? Zdążę? Nie, nie zdążyłem, trudno. Że trzeba być wyprzedzonym, to wtedy masz czas, żeby w razie czego się cofnąć, nie?
Dokładnie.
A tych sztabek będziemy potrzebowali od, od zasrania, żeby zrobić te magazyny w końcu. Bo bez magazynów nie możemy więcej zbierać, nie?
Tak.
A potem je po prostu będziemy zapełniać i tyle. Jak uzbieramy czegoś na fulla, no to wtedy olewamy na przykład zbieranie czegoś i zbieramy resztę, nie? Taką myślę strategię trzeba zrobić.
I to będzie git strategia nawet.
Bo wtedy w ekwipunku nie będzie bajzlu, nie? Miejsca będziemy mieli. Okej. Opowiem wam, że teraz odcineczek będzie dłuższy.
Chyba że wiesz, tam to się zaliczało jakby jako stacja, ale w sumie bez sensu.
Nie, bez sensu, nie, nie, to nie była stacja. Co? Co wywalać? Dobra, wywalam to. Pieruny. Drewno lepsze.
Muzyka się znowu zmieniła.
Muzyki w ogóle nie ma.
U mnie leci taka spokojna.
O, teraz zaczyna. Dobra.
Myślałem, że mamy cały czas jakby takie synchronizowaną tą muzykę, że słyszymy to samo, nie? A to jednak nie.
Mhm. Dobra. Wirusów już nie zbieram.
Ale gdzieś tu jest szkodnik.
Od twojej strony. Nie, od mojej też jest.
Okej, z mojej leży.
Okej. Nie udało się. No powinniśmy powolutku dojeżdżać do przystanku. Na naszej trasie.
No muzyka... A, ja myślałem, że muzyka się uspokoiła i nagle się znowu odpaliła. Świetnie.
Tam na dole widzę domy w ogóle. Jesteśmy nad jakąś wioską w powietrzu. Nie wiem, czy ty to widzisz.
Możliwe. Gra jest mega tajemnicza.
No w sumie nie, nie wiemy, czego się spodziewać. I to tak mega, tu wszystko jest teraz może się wydarzyć. To może nawet, nie wiem, yy, ten twój ulubiony klaun wylecieć.
Jaki klaun?
No co lubisz klauny, nie?
Ja się boję klaunów.
No wiem, dlatego tak powiedziałem. <laughs> O. O, nie ma... Kurde, szybko. Wywalamy kamień. Dobra, wziąłem skrap. Zdążyłem. Okej. No, skrapy to trzeba zbierać. I drewienka.
No, dłużej jedziemy. Też nie sprawdziłem, ile nam zajęła ta wysepka, nie?
No, chwilę tam byliśmy.
Mhm. Też na początku się zatrzymaliśmy przy... Yy, no, przy tym.
Przy rekinie.
Przy rekinie właśnie.
Ale muzyka zacichła.
Tak, ale na razie nic nie wskazuje, żebyśmy mieli gdzieś do jakiejś stacji dojeżdżać, nie? Ale coś dziwnego przed nami, jakaś dziwna budowla, nie wiem, czy to widzisz.
Właśnie widzę, no. Ja ci powiem, że ta moja strona to jakaś taka biedna w te surowce.
Ale u mnie też od czasu do czasu coś wyskoczy. Kurde, nie ma miejsca już na drewno. Ale na skrap powinienem mieć i tu jeszcze jest. Dobra, wziąłem. Mam jeszcze miejsce? Nie, nie mam. Wszystko już mam zajęte. Co wywalę? Wywalę to jedzenie.
Ja jeszcze mam jeden pełny slot do tego wolny.
Mhm.
Bo jeszcze scrap mogę zbierać.
Mhm. A ja drewienko. Słyszysz to? Rekin?
Eee, nie.
Mam muzykę na rekina.
No to nie jest muzyka do stacji?
Nie! Do stacji. Ta.
Czyli dojeżdżamy.
Ale, ale jeszcze jej nie widzę. Też jest ciemno trochę, nie?
Czyli tam też będzie trzeba strzelać z tymi.
Skrab jeden ominąłeś. Ale nie martw się, ja, ja więcej ominąłem w swojej karierze.
Okej.
No nie ma miejsca już, naprawdę. Musimy zrobić... Tylko zobacz, jest muzyka jak do tego, ale nie widzę, żeby coś było tutaj.
No ja widzę, już się pojawia.
O. No teraz dopiero zaczyna się tak wyłaniać. No powiem ci, że jesteśmy obładowani, nie?
Zgadzam się.
Dobrze, trochę się, jak posprzątamy, trochę się zupgrade'ujemy teraz, nie? Może te magazyny zrobimy. Ale wiesz co? O tym, co to za stacja, pokażemy w następnym odcinku. Pomachaj. <laughs> Za tydzień we wtorek. Pa!
Cześć.